Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Ciacho, a dzisiaj sobie, słuchajcie, zagramy w Skywarsy. Będę się, słuchajcie, uczył grać w Skywarsy, bo nie wiem, czy, słuchajcie, wiecie, ale ja jestem bardzo słaby w Skywars. I co? I co, słuchajcie, będziemy się uczyli. E, ja już, słuchajcie, znam takie podstawy, że trzeba sobie, słuchajcie, jak najszybciej się tylko da rozwalić skrzynkę i z siekierki i sobie, słuchajcie, kupiłem fajny kit. Ten kit, słuchajcie, mnie kosztował tylko piętnaście tysięcy monet, więc dosyć, słuchajcie, tanio. I świetnie. I myślę, że jak na to, co, słuchajcie, nam oferuje ten kit, myślę, że, słuchajcie, się opłaca. I co, słuchajcie, ja jestem bardzo słaby w tym trybie. Mega zły. Tylko sobie, słuchajcie, kupiłem ten kit, żeby być chociaż troszeczkę lepszym. I wiem, że, słuchajcie, ta siekierka najwięcej zabiera, znaczy kamienna i ta. I słuchajcie, czy będzie kill? Nie będzie killa. Więc słuchajcie, tak się spodziewajcie dwadzieścia gierek, bo jestem naprawdę w tym słaby. Tutaj mamy, słuchajcie, normalny, a ja sobie biorę mój, yy, mój ten, co zakupiłem. Kit. I co? Bierzemy sobie, słuchajcie, tą małą skrzyneczkę. I, a, nawet, słuchajcie, tego nie potrzebujemy się skrzyneczki. Wiecie czemu? Właśnie po to sobie kupiłem, żeby nawet, słuchajcie, nie brać skrzynki, tylko mieć od razu y, koks itemki. Bo patrzcie, mam od razu koks itemki. No nie? Mam od razu, słuchajcie, koks itemki, bo tą siekierkę ma efficiency jeden. Wiem, słuchajcie, że jestem mega słaby. Właśnie wam o tym, słuchajcie, mówiłem przed chwilą, dlatego tak szybko de debam. Myślę, że taki maks dziesięciominutowy ten, ten film będzie. No, żeby, słuchajcie, nie zanudzać, ale żeby wam pokazać, jak, jak, słuchajcie, nie umiem <laughs> grać. Ale, słuchajcie, też zastosuję moją strategię i będę, słuchajcie, też również to sobie, słuchajcie, możemy przerobić, żeby mieć, słuchajcie, tego więcej. W ogóle dziękuję Opuzlo, że mi pokazałeś, jak można zakupić taki kit. Wiecie co, tego może sobie troszkę oszczędzimy. Wiecie co, też taka moja inna strategia to jest taka. O, hop, hop. Patrzcie, że mamy to. To boom! Wiem, że, słuchajcie, z łuku jestem masakrycznie zły. I wiecie co, mogę, chociaż mam takie tutaj koks itemki, znaczy ja się na, naprawdę, słuchajcie, mega cieszę z tego kitu, bo go dopiero co kupiłem, więc wy byście się pewnie, słuchajcie, też tak cieszyli. Mm, I co? O, jak ładnie. No okej. Jesteśmy po krótkim cięciu, ponieważ musiałem zrobić krótkie cięcie. Jesteśmy już po krótkim cięciu. Musiałem po prostu tutaj, tak jak w tamtym filmie się, słuchajcie, stała dokładnie identyczna niestety rzecz, czyli że ktoś mi znowu wparował. Yy.
Dziękuję bardzo, że mi pomogłeś skoczyć. Tutaj in, inny graczu. Okej. Ale w ogóle jestem o wiele lepszy niż na samym początku, bo teraz przynajmniej, <laughs> słuchajcie, dochodzę na środek, bo na początku to się obrażałem na innych. Czemu oni nawet, słuchajcie, nie dadzą uzbroić. A już, kurde, głupi, głupie to, głupie to było. A już atakują mnie. Ja sobie tutaj patrzę na zegarek, znaczy tutaj na zegarek. Jest cztery minuty filmu, z czego jeszcze kawałek będzie wycięty, bo i tutaj musiałem coś zrobić. E, więc i tak, słuchajcie, spoko. Mamy tu jakąkolwiek skrzyneczkę? Bo ja nie widzę. O, mamy. Hop. Tego jest tylko szesnaście. No to nawet, słuchajcie, spoko. Że tak mało. Bo to, słuchajcie, zdecydowanie wystarcza mi. Dobra, nie, nie, nie ma co się klepać, kurczę. pięć minut jest. I gierka to nie wiem która. Jeżeli, słuchajcie, ktoś z was policzy, ile dzisiaj razy zagrałem, to możecie, słuchajcie, napisać w komentarzu, to wam przypnę serce. <clears throat> Ta siekierka jest dosyć szybka, więc nawet bardzo fajnie. Nawet bardzo fajnie, super określenie. Bardzo po polsku. <laughs> Dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Dobra. To i do mnie nawala z łuku. Kurde, no chciałem tak fajnie skoczyć, jak to robią ci profesjonalni gracze, no ale ja nie jestem taki profesjonalny, więc mi to, słuchajcie, niestety nie wyjdzie. Jeżeli wam się, słuchajcie, film spodobał, to koniecznie dajcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po jak najwięcej subów. Eee, a dokładnie teraz lecimy po dwieście pięćdziesiąt, ale ja nie wiem, czy, słuchajcie, nawet tyle już nie jest, bo to nagrywam na zapas. Więc słuchajcie, lecimy, dla bezpieczeństwa, słuchajcie, powiem, że lecimy po jak najwięcej subskrypcji. Mm, świetnie. Teraz, słuchajcie, się nie, nie, się nie spieszymy, gramy tak, według moich możliwości. Ło, jak się straszyłem, że tu się ktoś buduje. Mhm. No to co, słuchajcie, Houston, mamy problem. Pff, puściłem shifta, żeby sobie przekraf, skraftować. Głupie. Więc słuchajcie, po dzisiejszym filmie wiecie, jak, jak, jaka noga jestem z tego trybu. Ale ogólnie tryb jest nawet fajny. Kiedyś go w ogóle nie lubiłem, teraz nawet, że słuchajcie, mi się spodobał, bo chyba jakby mi się nie podobał, to by chyba tego, chyba bym, słuchajcie, tego nie kupił, co? No właśnie.
Jump to be. Dobra. Ja też, słuchajcie, znam taką taktykę, że patrzcie, budujecie się do góry, do góry i skaczecie. Kurde. Licha kicha mi wyszła. No niestety. No to co, słuchajcie, jeszcze kilka razy tak zlamimy i kończymy. Taki dzisiaj, słuchajcie, szybki odcinek, ale myślę, że wartościowy. X D. Hehe. Dobra, tam mamy skrzyneczkę. Jeżeli się, słuchajcie, dobrze orientuję, to tutaj nawet nie potrzebujemy się nic budować, a możemy, słuchajcie, skoczyć. Dlatego ja sobie tak zrobię. Se, sobie, co ty ciacho gadasz za głupoty. Teraz tą taktykę zrobimy. Patrzcie, budujecie się, budujecie, tylko te lagi są głupie. I jump. Widzę nick. On nie ma nic? Kurde, ja też nie miałem nic. Dobra, więc słuchajcie co. Lecimy sobie z przedostatnią giereczką, myślę. Pamiętajcie o tym subiku, bo to bardzo motywuje, jeżeli wam się, słuchajcie, podoba film. No i co? <clears throat> Lecimy. Mm, jump, jump, jump. Dobra, nie udało się, nie udało się. Dobra. Mm. Ciekawe, będą cztery serca? Nie ma. Oszukali nas. Oskamowali na jedno złote jabłuszko. Boom. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale jak się postawi klocek, to wtedy macie mniejszą szansę na to, że debniecie. No więc dobra, słuchajcie, ostatnia giereczka wlatuje, więc teraz już podczas tej będę mówił wam, już będę wam dziękował za oglądanie, więc jak widzicie, jestem bardzo słaby, więc jeżeli ktoś z was chce się ze mną zmierzyć, to możecie pisać w komentarzach pod tym filmem. A ja, słuchajcie, będę już kończył powolutku ten odcinek, to w ogóle mi nawet jest niepotrzebne, więc bum, bum, poszło. Poszło daleko. Poszło daleko. Pa, jaki pros już się zrobił nagle w ciągu minuty. Nie no, żartuję. Ale lepiej chyba gram, nie? No, więc słuchajcie, tak będziemy kończyli. Mam nadzieję, że się wam, słuchajcie, spodobało. A ja wam bardzo serdecznie chciałem podziękować za obejrzenie tego filmu. Jak widzicie, w dziesięć minut się wyrobiliśmy. No i co, słuchajcie, bardzo wam dziękuję i do usłyszenia w następnym, kurde, odcinku. Cześć!